Siemano, w dzisiejszym odcinku jestem z moim wujasem, specem rowerowym i będziemy robić konwersję z systemu dętkowego na bezdętkowy, czyli na mleko.
Siemanko.
No to subik, łapka, dzwoneczek, no i zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Najpierw opowiem Wam, po co i dlaczego stosuje się właśnie taki system bezdętkowy, czyli mleko. Po pierwsze, można jeździć na mniejszym ciśnieniu. Mniejsze ciśnienie pozwala nam na lepszą trakcję. Po drugie, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że na mniejszym ciśnieniu złapiemy kapcia, a w przypadku takiego kapcia właśnie mleko nam zwulkanizuje dziurę. Dlatego będziemy mogli kontynuować jazdę i cieszyć się zabawą. No to teraz przechodzimy do praktyki. Rower jest powieszony, jak widzicie, żeby nam się łatwiej pracowało, więc teraz zaczynamy od odkręcenia koła. Pudełeczko do wszystkich części, aby nam się nie pogubiły. O. Czyli ośka tu już jest i będziemy następna część.
Trzymaj koło i spuszczaj powietrze z dętki.
Dobra. Tutaj będzie cyk.
Dobra, już jest mleko. Trzymaj i ściągamy oponę. Są różne szkoły. Albo można zacząć od wentyla, albo po przeciwnej stronie. Podkładamy dętkę. Przeciągamy kawałek dookoła.
O kurde. Szybko już to robisz, wujek. Jesteś wprawiony, widzę.
Lata praktyki.
Mamy obręcz. Wyjmujemy dętkę, bo już nam się nie przyda.
Znaczy, może być zawsze przyczepiona do ramy albo w plecaku na wypadek kapcia. Bo wtedy to jest system ratunkowy. Dobra.
Dobra, i teraz... Co teraz?
Tu mamy taką taśmę zwykłą, która tylko zabezpiecza dętkę przed uszkodzeniem od tych otworów na niple. Więc to trzeba zdjąć.
Dobra.
Możemy sobie do tego użyć, ale nie, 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 bo przetniemy.
Nóż.
To można tylko wentylkiem sobie podważyć.
A nie złamie się wentyl?
Jak robisz to delikatnie, to nic się nie stanie.
O, no i zdejmujemy czerwoną taśmę i zakładamy taką pro.
To jest taśma, która sprawi, że obręcz będzie uszczelniona i tutaj nigdzie tymi dziurkami nie będzie nam mleko uciekało.
Dziurkami. Dobra, to teraz znaleźć koniec.
Ale jeszcze najpierw musimy odtłuścić obręcz.
Odtuścić, dobra. A to w czym nam pomoże?
To sprawi, że przykleimy taśmę i będzie miała się do czego przykleić, a nie do brudu. Do czystej aluminiowej obręczy, jak się przyklei, to będzie dobrze trzymać. Jakbyś przykleił ją na cały ten syf, taki pył, który tu był wcześniej od jazdy, tak, to mogłaby się za jakiś czas odkleić.
To by się odlepiała. To by się
Przelecimy dwa razy przez ten kawałek, gdzie jest wentyl. Bo normalnie wystarczy jeden z obwód tej taśmy. Dobra. To już nam zaczyna chwytać. Teraz tak, daję sobie oprę to obuta. Muszę trochę do przodu dać. Teraz co jest ważne, to żeby zawsze była ta taśma, jak tak sobie spojrzysz, ona jest trochę szersza niż obręcz w środku.
Mhm.
Bo tu chodzi o to, żeby ona jeszcze zaszła minimalnie na boczne ścianki. No i co tu dużo gadać, mocno wciskamy.
A robiłeś to już, wujek? Nie jeden raz pewnie.
No kilka. <laughs> Akurat nie jest rzecz, którą się robi bardzo często. Bo powiedzmy, że jak raz to zrobisz w swoim rowerze, to już jest z głowy.
No ale robiłeś. A w jakim robiłeś?
Wiesz co, w sumie w tym elektryku, który tam jest, to w przednim kole. I w innym. Jeszcze w komplecie.
Mhm.
Dobra. Ładnie się wkleja. Ważne jest, żeby po tym, jak już ją tutaj wciśniemy i przykleimy, żeby jeszcze podociskać wszędzie, żeby się idealnie przykleiła. No i ważne jest też, że jak lecimy po obwodzie, to żeby tą taśmę przyklejać równiutko.
Mhm. A ile razy tak będziemy robić?
Wiesz co, jeden pełny obwód i tutaj tak gdzieś, gdzie ten wentylek mamy, tu jest otwór, nie?
Tu.
Czyli musimy przejść kawałek za.
A jak uciąć?
Dobra. Weź nóż. No, ciachnij tylko pod kątem. Pod kątem jedź, no. Dobra, elegancko.
A czemu pod kątem?
Trudniej jest jakby, uważaj z tym nożem. Trudniej jest wniknąć temu mleczku tutaj, jakby trudniej jest to zedrzeć, nie? Bo nie jest tak, że zahaczysz, tylko idzie po ukosie ta linia cięcia i dzięki temu to troszeczkę lepiej się trzyma.
Mhm.
Jeszcze mogłoby być bardziej po ukosie, ale jest ok.
Czyli
Dobra. No to teraz co? Trzymaj koło i paluszkiem po całej, tak, weź kciukiem po prostu po całym obwodzie ładnie musisz przejechać i dociskać wzdłuż kierunku, tak jak owijaliśmy tą taśmą.
dociskaj.
Dobra, jeszcze kawałek, przyciągnij tu do końca, o ja tu trochę jeszcze pomogę. Dobra, i teraz tak, teraz weź łyżkę i patrz.
Mhm. No i...
Tak, wszystko to, co tam jest wciśnięte, zwróć uwagę. Jak tu wchodzi, a jak jest tu obok. Widzisz, że taśma schodzi trochę niżej?
Mhm.
O to chodzi, żeby ją przez cały obwód tak ładnie tam powciskać.
No to dociskamy, tak jak wuja mówi.
Tylko nie narożnikiem, całym tym.
Całą tą łyżką.
Całą tą krawędzią, nie? Bo o to chodzi, że tu masz, zobacz, obręcz ma taki rant.
No rant ma.
I to jest tak jakby wystający taki brzeg. I o to chodzi, żeby wcisnąć tą taśmę tam do środka.
Mhm.
Pod to. Bo ten rant, on nie ma już, do tego nie ma się przyklejać taśma, tylko to ma trzymać stopkę opony. Czyli to, w czym jest normalnie drut, a w bezdętkowych jest po prostu takie wzmocnienie.
Mhm.
Dobra, to teraz kolejny krok. To będzie co? Zrobienie otworka na wentyl.
Ja mogę zrobić.
Musimy go gdzieś przełożyć. Więc tak, namierzamy go. Jest tu, czyli w tym miejscu.
Mhm.
Można zacząć nożem, ale do tego... O właśnie, ty masz taki bajer fajny.
Albo tym. Uważaj, wujek, bo ja ci...
No, przebijaj. Nie idzie?
Ach.
Palce całe?
Ta.
No i teraz zobacz, jak tutaj wrzucimy wentylek,
To on będzie ładnie uszczelniał.
on będzie sobie ładnie siedział. Dokładnie. Wentylek ma tak.
O wow, mój paznokieć. Ale se walnąłem tutaj w środku paznokcia.
Ja któryś sobie też uszkodziłem ostatnio, ściągając tą oponę. Nie pamiętam już który. Jeszcze zaraz. I tak, on ma uszczelnienie w dwóch miejscach. Ma taką tą podstawę, która jest w zasadzie cała z gumy.
Mhm. Mhm.
I to nam uszczelnia od strony wewnętrznej.
Czyli przepychamy i uszczelnia nam.
Tak. To sobie tutaj dociska do taśmy i w taki sposób uszczelnia, nie? I teraz jest nakrętka od wentylka, taka trochę fajniejsza niż w zwykłych.
Mhm.
Ona ma tutaj taką podtoczenie i w to podtoczenie wkładasz o-ringa
Oringa. Oringa. Mhm.
po to, żeby po dokręceniu ten o-ring, tak, o-ring jeszcze uszczelnia dodatkowo od strony zewnętrznej obręczy.
Ładnie nam się uszczelniło. Mhm. Coś nie przykręca się. Git. No i a jak będziemy nalewać mleko?
Nie przez wentyl, bokiem opony wlejemy. Zaraz zobaczysz.
To takie jest tu o mleczko.
Stans, amerykańska firma, jedna z prekursorów, jeżeli chodzi o systemy bezdętkowe. Takie sprawdzone mleko. No producentów jest dużo.
No i ma kolor biały.
No właśnie ze względu na ten kolor się mówi na to mleko.
No.
Dobra, i ono ma miarkę na każdą odpowiedni rozmiar koła.
Dobra, no to jedziemy. To kto wlewa?
Trzeba wlać odpowiedni...
Ty.
Możesz ty wlać, tylko to jest zamknięte ketchup, czyli trzeba zerwać najpierw zabezpieczenie.
<laughs> Jak ketchup.
Dobra, to ile teraz wlać?
Wiesz co? Wlej 120 ml gdzieś. Z tyłu masz podziałkę.
Dobra.
Domyślnie jest 430, czyli jak zejdziesz z tego, co jest teraz na
Jak to 430?
473, przepraszam. Czyli tu jest full. I jak masz 470, a masz wlać 120, to gdzie trzeba zejść? Dokładnie. Do 350, czyli tu musisz zjechać, nie?
No czyli do 300, no.
Dotąd.
Do 350, dobra.
Mhm.
To trzymaj, wujek.
Czekaj jeszcze. Jakieś farfocle były. Dobra. Ty, ale tam jest ten, patrz. To jest jak ketchup.
Chłe, kurde.
Zobacz, tak, możesz sobie elegancko wlać.
Ło.
Dobra, teraz zobacz. Jak wlejesz trochę za dużo, to się nic nie stanie, nie?
He, tu nic prawie nie zeszło.
Dobra.
Dobra, i teraz zobaczymy. Idealnie.
Idealnie. Okej.
Zamykamy ketchup.
To tak, teraz musimy dobrze tutaj oponę powkładać i teraz musimy być delikatni, bo możemy wylać mleko, nie?
Zamykać oponę. Się nam wyleje.
Więc teraz proponuję zacząć od tego miejsca, gdzie jest mleko.
Dobra, biorę tą.
Czekaj. Mhm, dobra. Nie, nie, teraz nie przeciągaj. Kurde, czekaj, ja to muszę sam zrobić. Zrobimy inaczej. Zaczniemy od tego.
Dobra, idzie. Super, i mamy mleko już prawie władowane.
Dokładnie. Teraz będzie najbardziej decydująca część, czyli będziemy pompować.
Obkręcanie.
Nie, najpierw pompujemy. Musimy strzelić mocno ciśnieniem.
Dobra.
Czekaj, czekaj, to pójdzie ręką.
Ale ja chcę ten.
Ale tylko łyżkę połamiesz, bo to się nie, tak się tego nie robi.
O jak?
Patrz, najpierw zobacz patent. Ciężko idzie opona, to chwytasz ją tak.
To najpierw ją na...
Tu zawijasz mocno na rant. A ta łycha ma taki bajer.
Łe, wylało się.
Troszkę się wylało. Ta łycha ma taki bajer, że chwytasz ją jak kastet i nie uszkodzisz sobie palcy.
Ciach. Raz, dwa i siedzi. Dobra, teraz trzymam się.
Ale coś taka mała ta opona.
No poczekaj, bo ona na razie musi się ułożyć. Teraz, żeby się ułożyła, musimy strzelić mocno ciśnieniem. Czyli zakładamy adapterek na prestę.
Dobra. Trzymasz, wujek?
Trzymasz.
Trzymasz, trzymasz. Dobra, i teraz decyduj. Dobra, mamy tutaj kompresor.
Załóż ładnie, żeby dobrze siadło. I mocno. Dawaj, strzelaj mocno. Mocno, mocno, mocno. Pompuj, pompuj, pompuj.
To weź ty, wujek, to zrób.
Trzymaj oponę.
Ja się odsuwam.
Się nic nie stanie. Tylko kurde, mamy coś tu. Średnio szczelne jest to. Zrobimy tak, bo ja zrobiłem troszkę błąd.
Kurde, wujek!
Co?
Boję się!
Spokojnie.
Teraz obkręcać?
Tak jest. <laughs> Czekaj, aż się wyłączy. Żeby nam się wszędzie tutaj teraz to mleczko dostało.
Dobra. Rozlało.
Więc możemy sobie trochę pokręcić.
Pokręcić.
Pomachać, tak? Żeby ładnie, bo chodzi głównie o to, żeby to mleko dotarło w miejsce styku opony z rantem obręczy. Czyli tak sobie przetaczamy z jednej strony, z drugiej, coś tam chlupie. Dobrze, bo to znaczy, że nie wszystko nam się wylało. Możemy sobie trochę pouderzyć tak. Pokozłuj sobie. No, ogólnie powinno być już git. Widzę, że ładnie siadło, nie puszcza nigdzie. Jest mocne ciśnienie teraz nabite, oczywiście będziesz jeździć, twój ojciec będzie jeździć później.
To znaczy jeszcze chcemy, czy to będzie można od razu, jak to zrobimy, to będzie można to wytestować?
No,
Dobra, to będą testy mleka, rowerze na mleko i jeszcze elektrycznego krosa wujka.
dokładnie.
Więc dwa w jednym.
Dobra, to tak, sprzęgło wyłączone. Dobra. Jeszcze można by ją trochę przesmarować, ale już trudno. Włożyłeś, to włożyłeś. Wkręca się?
Tak.
No, dobra. Ale przełóż na tą właściwą końcówkę.
Znaczy no jeszcze jak mam siłę, no to... No dobra, już.
Dobra. I dowal, ale nie za mocno, bo to nie jest... Oj, gościu. To jest wrażliwe gniazdo. Wkładamy głęboko klucz. Klucz jest stalowy, a ośka jest aluminiowa.
Klucz dynamometryczny w ręce. Raz, dwa, trzy.
Dobrze, elegancko. Możemy zakręcić kółkiem teraz.
Teraz poczekaj, wujek.
I się porządnie rozmiesza.
Dokładnie. No dobra, to w trakcie, gdy tylne koło nam hamuje, możemy się zająć przednim.
Drugie koło dokładnie tak samo, tak?
Dokładnie tak.
Nie będziemy Wam już pokazywali
Ściągamy procesu.
całego procesu zakładania mleka, tylko widzimy się już na testach. Zrobiliśmy szybciuch na drugą przednią oponę. Wujek teraz miesza ją, żeby ładnie się mleczko rozlało i uszczelniło.
Rozlało w środku.
Więc zakładamy, no i testy.
Wycieków nie ma.
Więc
Elegancko.
no to mamy już taty rower Canyona na systemie bezdętkowym, czyli na mleku. No i teraz go przetestujemy. Wujek mówi, że trzeba jeszcze to rozjeździć. To chwilę rozjeżdżę. 3, 4. O kurde. O. To co, teraz na koło, co?
A teraz tak naprawdę możemy przyspieszyć, bo ja wolno przyspieszałem.
Serio?
No.
Nie! O kurde!
Ładnie.
Testy już były. Opona dobrze trzyma powietrze, to znaczy, że jest dobrze zrobiona. Więc teraz tylko wystarczy spuścić powietrza i pojechać na dobre, porządne testy do lasu. Uwierzcie mi, że zrobię to za niedługo. Także widzimy się w następnych odcinkach. Siema!